Cześć! Wakacje za nami, więc wracamy po krótkiej przerwie i od razu mamy dla Was coś, co jest moim zdaniem swego rodzaju odpowiedzią na mnóstwo pytań, które od Was dostajemy. A to pytanie, takie najczęściej przewijające się, to jest takie, od czego zacząć, żeby wejść w lepsze audio niedużym kosztem, ale jednocześnie się po prostu nie rozczarować. No i tutaj z odpowiedzią na to pytanie przychodzi Eversolo, a dokładniej Eversolo Play. Eversolo Play to nie jest produkt dla audiofila. W ogóle na to tak nie możemy, wy też nie powinniście patrzeć. W tym sprzęcie nie poluje się, wiecie, na niuanse w nagraniach. To jest sprzęt, który jest dla ludzi, którzy chcą dobrze wydać swoje ciężko, bardzo często ciężko zarobione pieniądze i mieć pewność, że dostają coś solidnego, coś, co realnie zmieni sposób, w jaki słuchają muzyki. No albo dla tych, którzy chcą po prostu spełnić swoje marzenie o takich lepszych odsłuchach swojego ulubionego audio, ale nie chcą się pakować właśnie w wielkie koszty. Eversolo Play to, jak widzicie, kompaktowy all-in-one. Mamy tu DAC, mamy wzmacniacz, odtwarzacz CD i mamy streamer oraz przedwzmacniacz gramofonowy. No, wszystko w jednej obudowie, która nie zajmuje połowy salonu. No zobaczcie, jak to wygląda w zestawieniu z Eversolo DMPA 10. A gdzie tu jeszcze wzmacniacz, jeśli mielibyście na coś takiego postawić? Oczywiście, tak jak powiedziałem, to nie jest sprzęt dla audiofila, to jest sprzęt dla kogoś, kto chce wejść w porządne słuchanie muzyki i nie wydać grubej kasy. I działa tak, jak powinien. Bez kombinowania, bez problemów. Obsługuje PCM do 32 bitów 768 kHz. DSD 512, oczywiście MQA. Jest Roon Ready, jest Tidal Connect, obsługa Spotify Connect, czyli wszystko to, czego w 2025 roku tak naprawdę potrzebujemy od wygodnego, nowoczesnego słuchania. Warto też dodać, że Eversolo Play wspiera EvoTune, czyli jest to taki autorski program kalibracji akustycznej pomieszczenia, stworzony właśnie z myślą o podniesieniu jakości waszego odsłuchu. Słuchajcie, ale to nie tylko funkcje, bo to też jest brzmienie. To brzmienie, i tutaj naprawdę byłem pozytywnie zaskoczony, jest naprawdę dobre. Bas ma dobrą kontrolę, jest go wystarczająco dużo, by rozruszać pokój. Średnica jest poukładana, wokal przyjemnie wysunięty, a góra no klarowna, no ale też nie męcząca. To nie jest kliniczne, zimne granie, tu chodzi o taką, moim zdaniem, czystą radość z muzyki. O to, że gdy wieczorem włączysz sobie ulubiony album i zaczynasz odsłuch, wszystko gra tak jak należy. O to w tym wszystkim chodzi. W mojej ocenie, no bo można do tego do tego maluszka wrzucić najróżniejsze kolumny, ale moim zdaniem, jeśli nie chcecie wydawać dużo pieniędzy, a chcecie mieć naprawdę porządny zestaw, no to idealnie wpisują się tutaj KEF Q Concerto Meta. No po prostu uważam, że jest to zestaw, no nie że idealny, ale naprawdę bardzo, bardzo dobry. To zestaw, który nie tylko świetnie wygląda, no bo ja akurat lubię wygląd KEF-ów, ale i gra dynamicznie, z energią, potrafi rozkręcić imprezę, a jednocześnie dać Ci intymny, kameralny odsłuch w spokojniejszym momencie, kiedy tego będziesz po prostu potrzebować. Uważam, że jest to naprawdę fajny zestaw na początek, a tak naprawdę dla niektórych będzie to zestaw, który będzie im towarzyszył przez lata i będziecie bardzo, bardzo zadowoleni z tego, jak to gra. No i chyba w tym tkwi największa siła Eversolo Play, bo w świecie, gdzie łatwo przesadzić z cenami i obietnicami, to urządzenie daje coś, co każdy z nas tak naprawdę chce dostać od muzyki. Radość. Radość i podkreślę to jeszcze raz, za niewielkie pieniądze. I chyba nikogo nie będzie dziwił fakt, że właśnie z tego powodu Eversolo Play otrzymuje naszą rekomendację. No a jeśli do tego dołożymy fakt, że Eversolo Play dostał też nagrodę ACE'a za najlepszy wzmacniacz all-in-one w kategorii budżetowej, no to nie pozostaje nic innego niż dać tylko kciuka w górę i pogratulować, bo to naprawdę fajny sprzęt. No a propos kciuka w górę, nie zapomnijcie o subach, lajkach i innych tych cudach, których potrzebujemy dla zasięgów. Wracamy teraz do Was już na pełnej, że tak powiem, i oczekujcie nas za tydzień. Do zobaczenia.